Hej, cześć, czuwaj! Z tej strony Tadeusz Kuczyński.
Oraz Michał Mandes.
Witajcie w kolejnym, trzecim już odcinku naszego podcastu Mocno Harcerscy.
Dokładnie tak. Dzisiaj pogłębimy trochę tematykę braterstwa, bo de facto jest to jedna z najważniejszych rzeczy, które spotykamy w harcerstwie. Jedno z rzeczy, które też w harcerstwie jak najbardziej nas motywuje, trzyma oraz pokazuje, co jest naprawdę bardzo ważne. Bo słuchajcie, zacznijmy od naszych mundurów. Wiele osób zauważa, zresztą bardzo słusznie, że im jesteś starszy, tym więcej masz sprawności, przypinek, a twoje umundurowanie się zmienia. Ale słuchajcie, pomyślmy sobie, kiedy harcerz zalicza największy, mówiąc kolokwialnie, progres, największe jakby osiągnięcie, że czegoś nie miał, a coś ma. Największa różnica jest pomiędzy osobą, która nie ma munduru, a pomiędzy osobą, która ma mundur. Nawet harcerz, który świeżo dostał mundur, jeszcze nie ma chusty, jeszcze nie ma pogonów, ma mniejszą różnicę pomiędzy harcmistrzem doświadczonym z różnymi przypinkami niż pomiędzy harcerzem, który tego munduru nie ma. Czyli wszyscy mają mundury. Co pokazuje, że nieważne od doświadczenia, nieważne od stopnia, funkcji, de facto wszyscy jesteśmy braćmi, siostrami. I o to właśnie chodzi. O to, że zawsze możemy się do siebie zwrócić, mówimy do siebie bardzo często na ty, no i jesteśmy po prostu przyjaciółmi, kolegami, a nawet właśnie braćmi.
To bardzo ciekawe, że harcerz na harcerza nie patrzy z perspektywy przeciwnik kontra przeciwnik. Ktoś, kto rywalizuje z drugą osobą o to, żeby być lepszym harcerzem. Oczywiście dzieje się taka rywalizacja, że jedni i drudzy chcą być jak najlepsi, ale odbywa się w to sposób przyjacielski i raczej staramy się, żeby wspólnie dojść do wyższego poziomu, niż kosztem innych, jak to mówią, po trupach do celu. Bardzo ciekawe, że te braterskie i siostrzane relacje, które budujemy u siebie w harcerstwie, polegają na tym, że kiedy młodszy harcerz przychodzi do drużyny, to są w niej ludzie w różnym wieku. Czasami od niego starsi o 4, o 3, o 2 lata. I w tym przypadku nie są to ludzie, którzy patrzą na niego z wyższością i chcą pokazać, jak bardzo jeszcze nic nie umie. Wręcz przeciwnie. Są to jego starsi bracia, albo w przypadku drużyny harcerek starsze siostry, które <laughs> tylko chcą pokazać, jak to działa, jak może świetnie się odnaleźć w tej grupie.
No właśnie, w szkołach bardzo często ci młodsze osoby, które przychodzą do drużyny, Widzą bardzo dużą rozpiętość pomiędzy sobą, a kolegami rok młodszymi, a kolegami rok starszymi. W drużynie tego w ogóle nie ma. W drużynie są osoby często na tej samej funkcji, w tym samym wieku. Kolejną ważną sprawą w harcerstwie jest to braterstwo, cały czas pomoc sobie w różnych sprawach. Ja myślę, że mogę powiedzieć masę takich historii, które faktycznie to obrazują, ale taka najprostsza to, no w ostatnim odcinku mówiliśmy o stopniach. Często, żeby realizować stopnie, potrzebujesz opiekuna, zwłaszcza tych starszych. Bardzo prosto mi powiedzieć to, co sobie po prostu przypominam, że ja potrzebowałem jakiegoś opiekuna, w moim środowisku nie miałem takiej osoby i szybko ją znalazłem. Natomiast teraz inne osoby z innych środowisk zgłaszają się do mnie, żebym im tą próbę poprowadził jako opiekun. Więc można powiedzieć szybko, dobro wraca.
Dobro wraca i to bardzo szybko, a czasami trochę wolniej. Jak w historii o harcerzu z mojej drużyny, którą kiedyś usłyszałem. Wyobraź sobie, że moja drużyna jest na tyle długowieczna, że wychowała już naprawdę dużo pokoleń. I ta historia jest właśnie o takim spotkaniu międzypokoleniowym. Pewien młody harcerz trafił kiedyś do Ameryki. Tam wyjechał na jakąś wymianę, coś takiego. No i w pewnym momencie miał problem, ponieważ trafił do obcego miasta. Nie miał tam zbytnio znajomych. Jedyne, co kojarzył, to to, że mieszkał tam harcerz z jego drużyny, tylko właśnie z poprzednich pokoleń. Nie myśląc długo, wziął telefon, zadzwonił do tego gościa, bo ten numer dostał jeszcze wcześniej, wiedząc, że mieszka tam w okolicy jakiś były harcerz. I jak się zdziwił, kiedy w słuchawce usłyszał: dobra, nie znam cię, nie wiem kim jesteś, nie ma mnie w domu, ale jesteś z mojej drużyny. Klucz jest pod wycieraczką, <laughs> wchodź śmiało. <laughs>
W tej historii tak naprawdę, w tej mojej, streściliśmy, o co właśnie chodzi w harcerstwie. O to, że często nam harcerzom nie jest głupio prosić o pomoc, ponieważ wiemy, że z jednej strony ją otrzymamy, ale z drugiej strony, że ją ofiarujemy, kiedy będzie ona potrzebna innemu człowiekowi. Myślę, że to właśnie buduje harcerstwo. Te relacje między sobą, te połączenia jak w siatce oraz to, że kiedy piszę do swojego kolegi, innego drużynowego, to nie spotkam się tam z jakąś rywalizacją bądź odtrąceniem, tylko często z wymienieniem pomysłów czy dobrą radą. Właśnie myślę, że to buduje harcerstwo.
Ta wielka siatka, sieć połączeń, to nie sieć połączeń między ludźmi, którzy sobą rywalizują i patrzą na siebie wrogo, tylko właśnie sieć przyjaciół, która wzajemnie myśli tylko, jak wspólnie możesz sobie upięknić chwilę.
I pamiętajcie, drodzy słuchacze, że tak naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie, żeby właśnie otworzyć się, żeby do tej siatki należeć, bo to właśnie buduje. A odcinanie się, a kłótnie, czy inne takie wrogie zachowania tą siatkę rujnują. A w momencie, kiedy to tworzymy, tworzymy naprawdę niesamowitą społeczność.
Dziękujemy wam pięknie za słuchanie i czuwaj.
I czuwaj!